Siemanko wam wszystkim, z strony Celi. Dzisiaj was witam bardzo, bardzo serdecznie. Um, dzisiaj was zapraszam na stronkę, yy, no, dzisiaj was zapraszam na stronkę GoBoosting i na W T F Skins. <clears throat> Oczywiście już sobie przejdziemy. Aha, jeszcze tak przed końcem tego filmiku dajcie łapkę w górę, dajcie miły komentarz, żeby mnie wspierać. I też dajcie suba, jeśli ktoś mnie nie subskrybuje, no to, a no to, no to was proszę, żebyście zostawili te trzy punkty na moim kanale. I przechodzimy teraz następująco do strony. Mianowicie, czekajcie, sobie to zrobię tak. Czekajcie, nie to. Zmienimy sobie kamerkę. Kamerkę sobie cykniemy tak. <clears throat> I przechodzimy do stronki. Na pierwszy rzut oka wchodzicie na W T F Skins, logujecie się i wpisujecie tutaj, jak macie free, zakładkę free, i przed tym affiliate'em będziecie mieli promokody i wpisujecie kod A W T. Oczywiście już tutaj dwóch ludzi się, się e, zrobiło, się w sensie z, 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 z mojego kodu zrobiło się y, dwóch osób. <clears throat> I tutaj, i tutaj jest wszystko op-, opisane, ile coś tam dostajemy. No kurde, ja tak właśnie dostaję tam zero przecinek dwadzieścia pięć gemów, a wy dostajecie chyba plus więcej pięćdziesiąt procent, chyba tak to działa. No, je, jeśli ktoś pisze kod A W T, oczywiście tutaj mamy trzy zero sześć e, e, tych właśnie gemów, czyli to jest trzy dolce, możemy sobie coś wypłacić, na przykład z C S G O Instant. Tutaj mamy wszystkie skiny. Oczywiście je, jeśli ktoś chce ode mnie skina, e, poproszę, no, żebyście wpisali kod, bo to właśnie, no, ja pomagam, dl-, dla was to robię, tak? I także jakby ktoś chciał na przykład, nie wiem, to takiego, e, to takiego health, health, no, tego właśnie ogień piekielny, no, czyli za jedenaście dolców. No, jeśli tutaj będziemy mieli jedenaście dolców, no to sobie wypłacamy tego skina i po prostu będziemy mieli więcej tych gemów, no to postaramy się wypłacić na przykład je, jakąś kosę, czy tam coś, no, no na przykład, no na przykład taką kosę, Navaja Knife, Crimson Web, Field Tested. I jeśli, i, jeśli wpis-, wpisacie mój kod A W T, W, za-, w zakładce free je, jeszcze tutaj mamy właśnie daily gifta. Tutaj mamy daily gifta, czyli że tam zero przecinek dwa centy nam, nam dodaje poprzez dwadzieścia chyba cztery godziny na dobę, czy tam coś chyba. Nie wiem, chyba tak. Tutaj mamy opcję withdraw. No oczywiście ja to mówiłem, ale tutaj mamy właśnie bardzo dużo skinów i jeśli ktoś by tam, nie wiem, chciał na przykład no taką supernowę Factory New za dwa dolce i to jeszcze w StatTraku, no to sobie też właśnie wypłacimy, nie? Ale ja, jeśli chcecie skina ode mnie, oczywiście ja was nie oskamuję, <coughs> wejdziecie na ten, wejdziecie na, na free, wpisujecie kod A W T, bo tutaj będziecie mieli przed tym affiliate'em będziecie mieli e, takie coś jak promokody czy coś w tym stylu i wpisujecie kod A W T. I po prostu wam to chyba dodaje tam, nie wiem ile, ale wam tam coś chyba, coś tam, co, coś tam wam tam dostaje na pewno. I po prostu będziemy sobie, no, po sie-, oczywiście po siedmiu dniach, bo, bo, bo na tej stronie jest właśnie trade ban, czy, czyli tam do tego nie mogę się z kimś tam właśnie wymieniać. No tak jak widzimy, że tutaj mamy kosy, tutaj mamy takie czasówki jakby, o, tutaj mamy większe, lepsze skiny. Oczywiście, jeśli by ktoś chciał, no to naprawdę, jak nie chcecie ode mnie skina, no to ja sobie coś tam sam sobie wy-, e, wyciągnę, bo, bo będę miał właśnie na to czas, żeby sobie, o, na przykład takiego Case Hardeneda za trzysta pięćdziesiąt osiem e, dolców, no to, no to hello, no to wpi-, wpisujecie kod jak, jak najszybciej, wbijacie na stronę, logujecie się poprzez Steama, wpisujecie mój kod i lecimy z giveawayami. Oczywiście tutaj ja sobie będę wypłacał z opcji Instant Skin, bo, bo właśnie mi na tym, bo, bo, bo właśnie na tym play, no play to play mnie właśnie zbanowali. Nie wiem dlaczego, ale wam powiem taką jedną rzecz, że po prostu, że to, że, że, że to mnie mniej więcej wkurzyło. No nie wiem za co mnie tu wkurzyło, nie wiem, nie wiem, nie powiem. No to hello, no to wbijajcie na tą stronę, dostajecie skina ode mnie po tych właśnie siedmiu dniach. Oczywiście ja se tam siedem dni, <coughs> no tam na live czy, czy, czy gdzieś tam będziemy sobie losować. <coughs> No jak się bardziej, no jak się będzie na przykład ja tego skina, no wcześniej kurde kupiłem skina i czekam właśnie do, czekam siedem dni. Je, jeśli ta oferta na przykład mi właśnie jutro wygaśnie, No to będziemy robić tak, że a no to będziemy robić tak, że na przykład no jutro się skin właśnie ten, a dzisiaj będzie live, na przykład. Al, albo jutro będzie live. Rozumiecie, o co chodzi, nie? No. A rozumiecie, o, o, o co mi chodzi? Czekajcie, jeszcze się nagrywa. Tak, nagrywa się, dobra. <clears throat> No. Także wbijacie tutaj, ups, nie tutaj, tutaj, nie, tutaj. W zakładkę free wpisujecie kod A W T i lecimy z tym Affiliates y, Sync Ups i po prostu będziemy zbierać sobie i po prostu będziemy sobie zbierać gemy i po prostu będziemy jechać z giveawayami. Oczywiście tym szybciej, tym lepiej. Ja was po prostu nie oskamuję, bo ja takich rzeczy nie robię. No. I to by było chyba na tyle. I także tak. Zapraszam na tę stronkę W T F Skins, wpisujecie kod i lecimy. A więc cześć, na razie, cześć. Wpisu-, wpisujcie kod.